Witam dzisiaj. Niedziela, ponura. O, patrzcie, są widyny z powrotem. Jak się tutaj znalazły, to zaraz wam opowiem. Ale najpierw poganiamy bociany. Tam lata. O, jest ten. Też go dałem koledze Tomkowi na półtorej kilometra. Wypuścił go, wrócił ten ciemny na siwym ogonie. O. A niech lata. No, zobaczymy, jak tam dzisiaj będą latać. Wczoraj ich znowu jastrząb ćwiczył. Zganiam, bo tu chodzi kilka jakichś pojedynczych, nie wiem, pana Janka. Młode widyny, coś tam próbują latać, ale to jeszcze nie są super lotniki, więc bociany ładnie kręcą, ale nad ziemią. A to co? Jakiś pojedynczy. O, Piotr przyjechał od Budapesztu. O, właśnie widzicie, młody widynek zrobił parę kółek i usiadł. I wlatują do budy i mam święty spokój z nimi. A widyny, proszę, to była taka historia jest tej widynki, że jak wiecie, łapał ją pan Janek, ale to zaraz opowiem może później, jak będą siedziały na ziemi. Opowiem wam o tej historii, o tej widynce, jak będą siedziały na ziemi. Nie wiem, coś docięło. Ta, coś docięło, to nie bocian. Ciekawe, czy Piotr swoje peściaki zgoni. Wrócił chyba z kościoła.
Dobra, przerwę na razie, jak się coś będzie działo, to do... Siedzą dwa Budapeszty. Jednego tutaj widać tylko głowę, a drugi jest z tyłu stodoły, bo... A, no a wracając do tej historii o tej widynce, tak jak wiecie, pan Janek łapał, wydał ją, wydał ją e, koledze Tomkowi, który tutaj podpust robił, to jest jakieś półtorej kilometra. Po dwóch dniach ją puścił. Ja wczoraj... A, no i ja, jako że widynkę złapał, no to ja mówię, też oddam samca tego widyna Tomkowi. Niech ma całą parę, tak? O, tu leżą, są te dwa Budapeszty, jeden taki żółtawy, jeden siwy. Nie wiem, czyje to, może pana Janka, może obce. Nie wiem. No i w każdym razie wziął Tomek tą parę tych widynów. Ja wczoraj przyjeżdżam, patrzę, a widynka wróciła od Tomka. No to co? Biorę za telefon, dzwonię do Tomka, mówię: Tomek, widynka wróciła, mówię, to wezmę z powrotem samca od ciebie. O, siwy zleciał, trzeba posypać. I ten, mówię, czekajcie, posypię. No to mówię, Tomek, wezmę od ciebie samca. A on mówi, nie ma już samca, bo łapał sąsiad samca widyna. No to ja szybciutko do sąsiada po tego widyna. I tak mam z powrotem całą parę. Ale już od sąsiada Tomkowego musiałem widyna wykupić, więc już jestem w plecy znowu. No ale to taka zabawa. Także mówicie, widynka wróciła, co innego jest lotowanie, co innego jest ścinkowanie. To są zupełnie inne, no nie wiem, inne są te potrzebne umiejętności, tak? To taka sytuacja z widynami, tak samo także są widyny. Widyny. A szary gdzieś, siwy Budapeszt to gdzieś siedzi, ale czerwony jak machnąłem ręką, to akurat się zerwał, bo... Ale bociany gruchają w dobrej formie, to mi się podoba. A, oglądałem też rano film Andrzeja z Elbląga. Nagrywał w Sulejówku dzisiaj.
Ja nie mogłem być, bo dzisiaj były dzieci u mnie. Także tam widziałem, że Sławek pozdrawiał na filmie mnie, Sebastiana i Tomka, więc ja też chciałem pozdrowić Sławka. Dzięki za pozdrowienia. Siwy Budapeścik taki nawet, nawet. Chodzi, pewnie zaraz poleci, ale... A może tutaj wyszwant czarny się z tą jarząbatą tam parzy. Taka parka może być. O, czarny wyszwant z taką jarząbatą młodą się parzy. O, tutaj bardzo fajny jest ten bocian teraz grucha, bez kosmów. A i właśnie nie wiem czy... No i to tak. Nie wiem, coś wystraszyło ich. No i to tak, dzięki za pozdrowienia. Na razie zrobimy pauzę. Niech tu bociany sobie gruchają. Także mówię, lotowanie to są inne umiejętności potrzebne na wracanie z kilometrów, a ścinki to są inne. No, zgoniłem znowu bociany, bo Piotr zgonił swoje. To trzeba dla towarzystwa zgonić też. Dzisiaj wyjątkowo w kupce. Idą do góry. A bociany nie idą <laughs> jeszcze do góry, ale może pójdą. A, w ten. Wywiozłem wczoraj czerwonego kończatego wyszwańca. Niestety chował się do ganiania. Co ja go wygnałem jednym wejściem, drugim wchodził. Nie będę go za darmo karmił.
Wyszwanczka na razie pusta. Ona też nie za ładna jest, ale przynajmniej lotna, więc dobra, idą w górę, jak średnio, ale idą już lepiej niż kiedyś, <laughs> czyli kiedyś w tamtym tygodniu. Idą moment do góry. Trochę ogon się ciągnie, no ale, ale idą. Także taka rada dla młodych hodowców. Karmcie tak, żeby zawsze jakieś tam ziarenko zostawało, bo to wydzielanie dawek może się okazać tak, że niestety gołębie nie dojadają. Później jak nasypiesz, to najsilniejsze się najedzą, najsłabsze znowu nie będą miały co jeść. Dobra, bociany sobie tam wyszły, kręcą, a Budapeszty, a Budapeszty nie wyszły. Wczoraj właśnie te widyny, co przywiozłem, ganiałem bociany, tutaj już schodziły do dachu, przyszedł jastrząb i prawie widyna zjadł. Także dość, że go wykupiłem za dwadzieścia złotych, to jeszcze by mi go zaraz zjadł jastrząb i to była taka historia z widynami. A bociany, mówię, no to i tak, jak ich tutaj często atakuje ten jastrząb, to już tak może nie chcą odchodzić od domu, ale, ale energicznie kręcą, mówię, mi się to podoba i nie będę chyba dłużej nagrywał. Piotra tam chyba trzy, cztery, pięć, z dziewięć to tak lata wysoko, ale reszta już siedzi. Siedzi już reszta. Bociany też schodzą do dachu. Nie wiem, czy ten Budapeszt jeszcze był, jak zganiałem, co siedział ten siwy, czy nie. Ale chyba nie ma, bo nic nie odcina, więc już pewnie poleciał. Dobra, nie przedłużam. Dzięki wszystkim za oglądanie, za subskrypcję i do następnego razu. Także historia z widynami dzisiaj na tytuł idzie. Są jeszcze te dwa młode. One kilka kółek, jeden próbuje zrobić i siada. One są w trakcie rozpierzenia. A ja mam słabość do tych widynów, bo tak jak kiedyś wam opowiadałem, E, jak ganiałem Budapeszty, to godzinę pięćdziesiąt widynka czarna się z nimi utrzymywała. Z Budapesztami. W budzie siedzi jeszcze para siwych bocianów, one nie wylatują od brata, stara para, ona już ma ponad pięć lat. Ale są niebrzydkie, chciałem trochę młodych spod nich wy, wy tego jeszcze pamiętam, już taka osobiste może za bardzo, ale kiedyś jak mój ojciec świętej pamięci trzymał gołębia, a mnie jeszcze nie interesowało, jeszcze miałem ze dwanaście lat. Zawsze jak wypił sobie, to przynosił do domu widynkę czarną i ją głaskał, ją trzymał w ręku. Tak ją kochał. <laughs> Taka historia z dzieciństwa. Nie wiem, czy to stąd moja słabość do tych czarnych widynów, czy nie. Chociaż jak sam młody chłopak trzymałem gołębie, to za widynami nie przepadałem z tego prostego powodu, że były pstrokate, tak? A ja lubię, jak żeby gołąb w starej polskiej rasie miał rysunek po prostu. Jak kasztan czy ciemny, to wiesz, jaki jest rysunek. A widyny były pstre. Jak było dużo widynów pstrych, to właśnie to słabo wyglądało. Grzeboczki siadają, to taka dzisiaj historia z, bociana, z widynami. Bocianów rysunek jest prosty. Nie ma żadnych, każdy jest bielutki. Myślę jeszcze, żeby dokupić czepelków białych ze dwadzieścia sztuk do tych bocianów. Ale to tylko takie myślenie, więc trzeba by było no budkę dostawić dla czepli, żeby same się ze sobą parzyły. Mi się podobają czepelki, one są też białe, bez błędów w rysunku. Ja właśnie takie gołębie lubię. Dobra, dzięki, nie zanudzam was już. Dzięki za oglądanie jeszcze raz. O, jest Piotra, krążą w górze te pantosze. Myślałem, że jaszcząb. Dobra, dzięki jeszcze raz, pozdrawiam wszystkich.